Co najbardziej cenię sobie na tych studiach? No myślę, że są to głównie spotkania z praktykami, czyli ludźmi, którzy potrafią połączyć technologię z biznesem.
Zajęcia skoncentrowane są na praktycznych use case'ach, które pozwalają lepiej zrozumieć dany temat lub dane zagadnienie. Ciekawą rzeczą o tych studiach jest forma ich zaliczenia.
W formie zaliczenia przygotowujemy pracę końcową, która jest przygotowywana w formie projektu, startupu fintechowego, który będzie gotowy na potrzeby przyszłych inwestorów.
Ten projekt prowadzimy razem z Biurem Informacji Kredytowej. Posiada dobrą bazę różnego typu informacji.
To wyjątkowe przedsięwzięcie, które daje możliwość wykorzystania i wsparcia praktycznymi danymi, które studenci, słuchacze kierunku FinTech wykorzystują w ramach weryfikacji potencjału.
Z projektów zgłoszonych przez studentów wybieramy te najlepsze i w grupach przygotowują finalny biznesplan całej tej prezentacji. Dzięki temu mają możliwość zweryfikowania możliwości technologicznych, między innymi w kontekście Innovation Hub Biura Informacji Kredytowej, jak i wiedzy, którą dostają w czasie naszych zajęć.
Dlaczego wybrałem te studia? Uważam, że świat technologii finansów nigdy nie rozwijał się tak dynamicznie jak teraz. W dzisiejszych czasach, jeśli stoisz w miejscu, tak naprawdę się cofasz.
Niewątpliwą zaletą tych studiów jest cała masa zajęć, które prowadzone są przez praktyków związanych z rynkiem finansowym, z którymi wymieniamy wspólne doświadczenia.
Ogromną zaletą tych studiów są też ludzie, słuchacze i prowadzący.
Ja jako pracownik tej branży finansowej, uczestnik tego systemu, chcę wsiąść do pociągu z napisem FinTech, zamiast machać mu, gdy będzie odjeżdżał z peronu.
Mogę tylko polecić te studia przyszłym uczestnikom przyszłych edycji.
Sama przyjemność.